Dobry wieczór. Witajcie, zgromadziliśmy się tutaj w takim celu, żeby skonsumować prezentację.
Dobry wieczór.
Ja już wszystko zrobiłem, bo spójrz.
To prezentuj.
Hello guys. Dzisiaj mamy top dziesięć rzeczy do konsumpcji po i o pierwszej w nocy. Numer dziesięć. Pre-workout. Mamy W G, W, W K dzik, bomba, pre-workout, tak aby workout wleciał już tak szybko, nie? Przed snem chwilę.
Mam, mam tylko pytanie, czy ten film jest sponsorowany przez Dzik?
Nie. <laughs> Nie, nie jest.
Mhm, mhm.
No dobrze, to trzeba zaznaczyć, że jest nie, nie sponsorowany przez Dzik.
Tak.
Niesponsorowany przez Dzik.
Macie dowolne smaki i, i macie trzydzieści procent off.
Mhm.
Następne numer dziewięć to jest świtezianka.
Mhm, mhm.
Eee, <laughs> jak widzicie, <laughs> świteziankę. I tutaj też taki fragment świtezianki. E, bardzo mega śmieszne, ha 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 ha.
Tak, również się śmiałem e, konsumując, polecam.
Jak wi-, jak widzicie, te dwa są bardzo osobne, ale mają ze sobą łódkę, czyli łączą sobie w jedną rzecz w sobie.
Mhm, mhm.
Dobra.
Czy to jest A I generated?
Numer osiem.
Nie, nie.
Re-, rekin wielorybni. Mała przekąska. Jak wiecie, to jest najmniejszy, najmniej, najmniejszy rekin na świecie chyba. Wygooglałem, okazało się, że to jest największy rekin, ale uznajmy, że jest najmniejszy. E, macie tutaj zdjęcie chyba tego samego rekina, chociaż wygląda trochę jak... No właśnie. I następnie masz kolejny rekin wielorybni. Masz obok tego...
Wrekin.
<laughs> Gościu wygląda trochę jak Multipla.
<laughs>
Tak. <laughs>
Numer siedem.
No.
Nie.
Hit it.
Tu, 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 tu.
Chcę.
Kiedy poleci dźwięk?
O. <laughs> Poleciał.
To jest guma nawet.
Okej.
Mhm.
To nie jest metal.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Numer sześć. Kasyno. <laughs>
Su- super, super.
Do... Do konsumpcji. Czy, czy to jest Treasure Ball?
Twoja ulubiona maszyna, tak?
Treasure Ball, widzisz? A ona wygrała Big Win.
No.
No.
Super.
Następnie jest Blackjack.
Na nich wszystkich jest Big Win.
Blackjack. Następnie jest Blackjack.
Czarny Jacek?
Czarny Jacek.
Następnie jest chyba najbardziej znana rzecz.
Roller.
Spinner trzy tysiące?
I następnie masz poker.
O.
Masz Card Picker Simulator?
I masz plinko. Masz plinko.
S- Start Auto Bet.
Jest autobet? Oh fuck.
Jest auto, Jest manual i jest auto, <laughs> zobacz.
Faktycznie. <laughs> Autobet.
Numer pięć.
Lidl, dawaj.
Uh, Lidl. Tutaj powinno być sklepy, ale coś się zepsuło.
Lid.
<laughs> No. <laughs> Numer cztery.
To było Lidl, tak?
Karp, łosoś, woda.
Tak.
Masz karpa. Karp. Masz ko- karpie koi kropka p l.
Krapie koi.
Masz karp.
Kurczę, kurczę.
Masz łosoś. Znaczy, nie wiem, co to jest. Masz dip, powder dip z
Spektrum.
Meduz.
ryby sto gram na Allegro.
Deep łosoś powder.
E, masz pasta z łososia pikantna, pikantna.
Czy to jest paprykarz szczeciński?
<laughs>
Super.
Następnie mamy łosoś.
Dawaj. Piękna ryba.
I następnie mamy wodę. Ta woda jest tak ładnie zintegrowana, że widzisz, to jest dołek.
Nie.
No, to prawda.
Następnie numer cztery.
Tak. Tak było.
Ryba. <laughs> To jest e, ryba. Następnie masz blob. <laughs> Nie wiem.
Ale zobacz, jaki lipstick.
Nie wiem.
Lipstick.
Lipstick. Tutaj widzę, że to jest chyba sponsorowane przez Oral-B.
<laughs> Następnie masz D.
Okej.
Okej, okej.
Następnie masz... Czekaj, jeszcze to. Muskle, muskle fish. I następnie masz...
Dobra, dawaj, numer three.
Olej silnikowy. <laughs>
Kurde, a myślałem, że W D czterdzieści.
O kurde.
Classic.
Orman O.
<laughs> Oil.
W połowie nawet się nie mieści.
Liki Moli.
Leaky Muli.
Macie tutaj nawet wersję S A E.
Kurwa. <laughs>
Ale super.
Semiral. O, jestem fanem.
Numer dwa, numer dwa.
Numer dwa.
Auto.
Kurde. To jest auto.
Czy to twoje auto?
Gdzie jest twoje Bugatti?
No, auto.
<laughs> Cicho. Numer jeden.
Numer jeden.
Olej rycynowy. Masz olej rycynowy, surowiec kosmetyczny, kolejny olej, płyn doustny. Masz fushi.
Mhm.
Masz olej rycynowy. Masz rodzynki chyba.
Mhm.
Mhm.
I dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji. Czemu ciągle jesteś? Czemu, czemu ciągle jesteś? Prezentacja się skończyła. No dobra. Masz.
<laughs> My fish is not eating anything. Please help. Please help. My fish is not... <laughs> Wiesz, co mi się podoba.
No.
Te zacieki pod to. Gość ją wyjął, żeby zrobić to zdjęcie.
Super.
Ta ryba tutaj leżała przez jakieś dziesięć minut pewnie, zanim przestała się <laughs> rzucać na boki. I wtedy cyknął zdjęcie i włożył ją z powrotem do wody.
<laughs> Nie. O nie.
Tylko to już się nie ruszała.
Z problemem takim, że już chyba nie pływała.
Dobra.
O nie.
Dobra, guys. E, dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji.
Brawo, brawo.
Brawo. Teraz ty, Łoła.
Teraz ja.
I can't wait. Słyszałem, że twoja prezentacja jest boska.
E, moja prezentacja jest pod tytułem e, Top dziesięć świętych Mikołajów, którym nie usiadłbym na kolanach.
<laughs> Czemu to jest Feliz Navidad?
Okej, okej.
Nie. Nie!
Okej, numer jeden. E, temu Mikołajowi <laughs> z, pe- z pewnością nie usiadłbym mu na kolanach. <laughs> Ponieważ e, źle mu z oczu patrzy.
Czemu?
E, <laughs> Okej.
O.
Okej. Numer drugi, numer dwa. E,
<laughs>
jemu też z pewnością nie usiadłbym na kolanach. Myślę, że skończyłbym jak ten chłopiec z lewej strony. E, byłbym załamany. No, nie, nie, nie podoba mi się, nie podoba mi się.
Aha.
Numer trzy.
Okay.
E, również niesympatyczny koleżka. E, nie polecam. E, taki nieprzyjemny kolor.
Przyjemny kolor.
Numer cztery. <laughs>
<laughs> Co to jest?
Czy ty widzisz tą ekspresję twarzy? Widzisz to, co tu się dzieje? Co to jest? To jest, to jest języczek?
Jest złote, co mogę powiedzieć?
To jest język? Po co on by miał wystawiać język? Co on by chciał robić? Nie wiem. Na pewno y, to również y, wprowadza wątpliwości.
Mhm, kontynuuj.
Numer pięć. Ten Mikołaj ma bardzo czerwony nos.
To prawda, ma czerwony nos, to na pewno.
Rów- również mu nie ufam.
Mhm.
E, nie, nie ufam mu. Trochę się cykam, jak na niego patrzę.
<coughs> <clears throat> No dawaj dalej.
Coś mi przyszło, muszę sprawdzić. Ej, nie spoileruj. <laughs> Numer sześć. No. <laughs> No, no nie wiem, nie wiem, co skomentować, to ciekawy, ciekawy Mikołaj.
Spójrzcie temu Mikołajowi prosto w twarz. Prosto w oczy.
Prosto w jego brwi.
Prosto w jego brwi.
W każdym razie również bym się go bał. Nosi rękawiczki. Ludzie, którzy noszą rękawiczki, coś ukrywają.
Ewidentnie. Dawaj. Numer siedem.
Numer siedem.
<laughs>
Okej, to był numer siedem.
Tak, to był numer siedem.
Numer, numer osiem, numer osiem. O, to jest dobry, dobry numer, to jest dobry numer. To jest, to jest nagranie.
<laughs> To widziałem na Messengerze.
Temu Mikołajowi też bym nie usiadł na kolanach.
Halo?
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 Jesteście tam? Czy wywaliło mi internet? Co się stało?
Halo? Halo?
Halo?
Internet chyba. Tak wygląda sytuacja.
Akurat na najzabawniejszej mordzie? <laughs>
Tak.
Ale jak to?
Internet siadł.
Okej, numer dziewięć.
Numer dziewięć. Hit it.
Numer dziewięć to...
<laughs>
Okej, sorry, sorry. Numer dziesięć, ostatni, ostatni.
Numer dziesięć. <laughs>
Numer dziesięć.
Ale swag.
Dziękuję za uwagę. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, łapka w górę i subskrypcja.
Łapka w górę i subskrypcja.
W górę subskrypcja, łapka w górę.